Cześć, pytacie mnie czasami, co tam robicie w tym kościele, jaki jest ewangelicznym kościołem, czym się różnią tam jego działania, praktyki od innych tam rzeczy związanych z wiarą, od innych tam wspólnot wyznaniowych. Więc pokrótce streszczę, co działo się tutaj w naszym kościele, naszej wspólnocie w okresie letnim, bo działo się troszeczkę rzeczy i to będzie taki obraz dla Was, czym może człowiek zetknąć się właśnie, jeżeli mówimy o kościele ewangelicznym, o kościele, który jest skupiony na Duchu Świętym. W tym okresie letnim na przykład grupa od nas liderów mogła jechać do takiej grupki Polaków właśnie w Niemczech, gdzie ludzie jeszcze dodatkowo poznani, którzy przyszli, to mogli naradzać się na nowo, pewna osoba mogła doświadczyć kompleksowego uwolnienia, ludzie doświadczali chrztu w Duchu Świętym, więc taka to była dwu- czy trzydniowa wyprawa do Niemiec, by wyposażać też ludzi, tak? Ludzie też czerpią w formie online. Mamy stałe też tutaj nabożeństwa, transmisje online, nabożeństwa niedzielne rozpoczynają się chwilkę po godzinie 17 w Poznaniu. Zachęcam oczywiście do uczestnictwa w formie stacjonarnej, ale oczywiście można uczestniczyć zdalnie, internetowo, czerpać po prostu i wzrastać. W tym okresie letnim mogły odbyć się też spotkania damskie, jak i męskie, tak, dla kobiet, dla mężczyzn, takie, gdzie można troszkę zasilić się w swoich doświadczeniach związanych z kobiecością czy męskością. Analogicznie razem spędzaliśmy czas, gdzie mogliśmy dzielić się tym, co przeżywamy, jak i tak naprawdę doświadczyć trochę takie choćby rzeczy. Grill. Kilka razy w okresie letnim robiliśmy grilla kościelnego. Podczas jednego z tych grilli też akurat dało radę ochrzcić w wodzie osobę, która pojednała się świadomie z Jezusem, więc w ciągu sezonu wykorzystujemy ten letni czas na taką przestrzeń relacyjną, gdzie jesteśmy w stanie się zintegrować, pogłębić swoje relacje. Jest to wszystko w kontekście Boga, mniej lub bardziej, chociaż jest to też czas luźny. Prowadzimy stałe ewangelizację na ulicach Poznania poprzez internet, więc jesteśmy aktywni na różnych polach. Zaczynając okres letni w maju, dokonał się dość duży chrzest kilku osób, z tego co pamiętam 8 osób. Później mieliśmy jeszcze kilka pojedynczych chrztów przez ten okres letni, tak? Chrztu, gdzie te chrzty, gdzie to człowiek wyznaje, te chrzty, gdzie to człowiek wyznaje Jezusa swoim Panem najpierw, a później potwierdza to poprzez ten akt zanurzenia w wodzie.
Tak więc takie rzeczy i tym podobne się dzieją regularnie, rzeczy mniej publiczne, bardziej publiczne, które robimy całym Kościołem, które robimy indywidualnie, które dzieją się po prostu też między ludźmi, między tym wszystkim właśnie działa Duch Święty, bo to na nim jesteśmy skupieni, więc jeżeli czegoś takiego szukasz, jeżeli szukasz takiej drużyny, takiej Bożej drużyny, drużyny ludzi, którzy mają pewne wartości podobne do Twoich, mają wartości, które nawiązują do Boga, którym przede wszystkim przyświeca Jezus i życie inaczej niż widać schematy w otaczającym świecie, to zapraszamy Ciebie, możesz być tego częścią, czy na naszych spotkaniach stacjonarnych w Poznaniu, czy połączyć się też online. Dzisiaj to Kościołem jesteśmy my, więc to my razem tworzymy rzeczy, tworzymy społeczność. Pozdrawiam Ciebie, pastor Bartosz Michałów, Kościół Chrześcijański Płomień Pana Poznań. Jeśli właśnie takiej Bożej drużyny, aby też wzrastać w wierze, szukasz, to zapraszamy.